Witam serdecznie osóbki urodzone pod znakiem barana na czytaniu na miesiąc czerwiec i pierwszy tydzień lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy tutaj, kochani, podstawy, główna sprawa miesiąca oraz uczucie, miłość, relacje z innymi, biznes, finanse, samopoczucie i rada. Jeśli coś z Tobą nie rezonuje, bo jest to czytanie zbiorcze, czyli inaczej zwane kolektywne, to moi kochani, obejrzyjcie sobie swój księżyc bądź ascendent. Jak wyliczyć swój księżyc, ascendent, macie linka w opisie do filmu. Dodatkowo szerszy rozkład będzie dzisiaj o dwudziestej pierwszej, czyli dziewiątego czerwiec, godzina dwudziesta pierwsza, transmisja na żywo i tam będą wszystkie znaki, jak zawsze. Oprócz czytania tego dla Was podstawowego, macie dodatkowe karty orakle i one też coś dopowiedzą do danego miesiąca, ale tu już sobie wybieracie sami po kamyczkach. Numer jeden biały, dwa fioletowy, trzy niebieski i cztery czarny. Wasze dodatkowe przesłania. I tutaj właśnie dla Ciebie szykuje się niespodziewany zwrot akcji. Jeśli tylko będziesz wierny sobie, to dojdzie do porozumienia tam, gdzie były krzyki, kłótnie, awantury, dojdzie do ugody, dojdzie do podpisania jakiejś umowy. Dla niektórych to też oświadczyny, które przyniosą dużo radości i zadowolenia. Niektóre pary zdecydują się na ślub i właśnie będą załatwiać te sprawy urzędowe. A jeśli już wcześniej załatwiały te sprawy i mają mieć ślub w miesiącu czerwcu, to właśnie będzie to udana impreza. Yy, otaczają Was życzliwe osoby, więc możecie się na nich wspierać i polegać. Pomogą Wam w trudniejszych decyzjach czy sytuacjach. Jeżeli chodzi o uczucia, to macie tutaj właściwie tak jak było, tak jest. W niektóre związki może wkraść się osoba trzecia i tutaj z tego powodu, jeżeli przypadkiem coś takiego odkryjecie, możecie mieć ciężkie myślenie nad tym tematem. W gorszych związkach raczej nie dojdzie do poprawy, jedynie no, tu będzie można porozmawiać z przyjaciółmi na ten temat i zastanowić się, czego ja tak właściwie pragnę, bo pamiętajcie to, że tkwicie w tych gorszych związkach, to to też i wasza decyzja. Zawsze jest jakieś wyjście i zawsze można dokonać zmiany, aczkolwiek my boimy się jako ludzie podejmować nowych wyzwań.
Single raczej w tym miesiącu nie spotkają nikogo, aczkolwiek może się zdarzyć, że ktoś z przeszłości wróci i Wam troszeczkę zawróci w głowie. Tak jakby nagle spojrzycie na dawną osobę z dawnych lat, być może wtedy była Waszą dziewczyną czy chłopakiem i takie wspomnienia wskoczą i być może zdecydujecie się na małe T A T, ale raczej z tej mąki chleba nie będzie. Jeśli chodzi o relacje międzyludzkie, to tutaj jest dogadywanie się, szczególnie w rodzinie, jeśli były jakieś niesnaski, to następuje pogodzenie, rozmowy, dyskusje. Tutaj też fajne załatwienie jakichś rzeczy związanych z nieruchomościami, tutaj też można się fajnie dogadać. Jeżeli chodzi o finanse, to zyski, zadowolenie, spełnienie, lekkość i takie poczucie, uf, mam to za sobą. Jeśli masz własną firmę, wszystko nagle nabiera tempa i zaczyna się rozruch w interesie. Natomiast wasze samopoczucie to poczucie takiej izolacji, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie chce, nikt mnie nie lubi. Mogą występować takie skoki ciśnienia, raz z wysokiego na niskie i przez to trochę strachu. W waszym samopoczuciu chęć walki, zdobywania, działania, ale jednocześnie hamowanie tego zapału. Rada dla Was jest taka, udaj się w podróż, odpocznij, pozwiedzaj coś, ale też jeśli masz sprawy urzędowe, to przygotuj dokumenty, bo będą weryfikowane bardzo dokładnie, ale masz szansę na dojście do ugody i porozumienia. No i co? I nasze kamyczki. Kamyczek numer jeden, czyli biały kamyczek, co dla Was? Aniołki mówią, jesteś powiązany ze wszystkim i to, co się dzieje tobie, w pewien sposób oddziaływuje dookoła i odbija się echem domina. Wejdź. Masz otwarte drzwi do wejścia w nowe, lepsze życie, do wejścia w coś, co może ci przynieść radość i satysfakcję. Czyli wejdź, podpisz umowę, podpisz ugodę, wejdź w to nowe. Możesz mieć wstręt do jakiejś osoby, do jakiegoś jedzenia, do czegoś, co się zadzieje w twoim życiu i to może mocno na ciebie oddziaływać. Nie pozwól, aby inni tobą pomiatali i poniżali ciebie, tak? Tu możesz właśnie mieć wstręt do poniżania. Wejdź, czyli zakończ dany temat i odczep się od takiej osoby, która może ci źle życzyć i zachowywać się wrednie i okropnie. Drogie baranki, dla tych, co wybrali dwójeczkę, czyli fioletowy kamyczek, mamy ucz się z życia, czyli to, co życie ci pokazuje, ucz się, wyciągaj wnioski, obserwuj dokładnie, zejdź w głąb siebie, w najdalsze zakamarki Ale zejdź też z piedestału, że wszystko jest fajne, tylko zakasaj rękawy i troszeczkę zadziałaj. Zbuduj zaufanie, bo zaufanie jest podstawą do wszystkiego i nadejdzie do ciebie zrozumienie, dlaczego tak się w twoim życiu dzieje, a nie inaczej. I mamy tutaj również niebieski kamyczek i tutaj jest poczuj swoją siłę i moc. To wszystko w tobie mocno drzemie, tylko musisz obudzić to. Niebiańska kraina, czyli rozwój duchowy się kłania, ale też możesz wchodzić na wyżyny yy, i poczuć, że takie życie jest dla ciebie, takie fajne, takie inne, takie bez problemów. Yy, będzie tobie towarzyszył zachwyt, zachwyt tym, co się będzie działo w twoim życiu. I niegrzeczna dziewczynka, piękna karta, którą uwielbiam, mówi o tym, że niegrzeczne dziewczynki idą tam, gdzie chcą, więc ty też będziesz szedł tam, gdzie chcesz, drogi baranku, i będziesz zdobywał to, co pragniesz. Tylko uwierz w swoje możliwości i w siebie. Czarny kamyczek, dla tych, co wybrali czarny kamyczek, to jest znajdź swoją wewnętrzną równowagę, czyli wyrównaj yin i yang, yin i yang. I zapraszam, było wczoraj dobranocka czytana na yin i yang, czyli czytanie na dobranoc, ewentualnie czerwiec albo karta wyboru, takie playlisty. O, weźcie sobie, obejrzyjcie swój rozkład na yin i yang. Lądowanie, czyli w końcu trudny temat zostaje zakończony, lądujesz nogami na lądzie, uf, udało się i koniec tematu. Takie samo coś miały niektóre wodniczki, więc pewnie jeśli wodniki z barankiem to samo wybrały, ten sam przekaz, to tutaj możecie mieć coś wspólnego do załatwienia. Ciekawość. I tak będziesz ciekawy nowych rzeczy, nowych doznań, poznawania tego czegoś nowego. Możesz mieć czasami wątpliwości co do tego, jakie inni mają intencje, czy wątpliwości do swojego sposobu działania, ale kto ich nie ma. Tak śmiało zaufaj swojemu sercu i swojej intuicji. Życzę wszystkiego, co najlepsze na ten czas i w ogóle.